O zmianie werdyktu dowiedziałem się z Facebooka, tak samo jak dowiedziałem się o walce z Facebooka. Z początku tak naprawdę olałem sobie sprawę, dlatego że wziąłem kasę, zawalczyłem dobrze, wszyscy widzieli, wszyscy wiedzą, że wygrałem walkę. Później tak coś we mnie pękło, mówię, kurwa nie, no nie, no ja ostatnie lata, moje lata życia, kariery sportowej i w ogóle życia tak naprawdę odpuszczałem i odpuszczam, leję sobie na to wszystko, żeby się po prostu nie przejmować, ale teraz coś kurde pękło, chyba tak się wszystko zebrało i mówię, nie, kurde, nie, no nie, nie daruję jednak, spróbuję coś zrobić na Facebooku, rzuciłem posta, że szukam po prostu kancelarii, która się by zajęła ewentualnie moją sprawą. No i właśnie zgłosiła się kancelaria Lex Sport, to jest kancelaria od prawa sportowego, także oni się będą zajmowali moją sprawą i w momencie, kiedy coś będą wiedzieli, jak to się wszystko dalej będzie mogło potoczyć, no to mają dać znać, wtedy będziemy załatwiać sprawy papierkowe i wtedy będziemy to robić. Jeżeli nic nie wyjdzie na przykład, no bo regulamin ma federacja taka, nie inny, no to nic wtedy nie zrobimy, no zostaje tylko to, co zostaje w sercach, bo to, co jest na papierze, to wiadomo, papier przyjmie wszystko, ale serduszka już nie. Do Rico wysłałem parę pozdrowień, propozycję walki w tych samych warunkach. Nawet wysłałem nawet informację, że połowę pieniędzy oddam na jakieś chore dziecko, oczywiście polskie, żeby nikt nie pomyślał, że ja to robię dla pieniędzy, tylko teraz naprawdę pierwszy raz od bardzo dawno, od bardzo długiego jakiegoś czasu robię coś dla siebie, dla sportu, po prostu dla swojego samopoczucia, a nie tylko kasa, kasa. Także powiedziałem, że tak zawalczę na tych samych warunkach, ale połowę kasy oddam właśnie na chore dziecko.